Jeśli kochacie łowić okazję, to Lidl w tym tygodniu ma dla Was coś specjalnego. Przygotujcie się, bo te promocje są po prostu nie do przegapienia. Rozłóżmy na czynniki pierwsze największe hity. Od dwudziestego czwartego lipca pieluchomajtki Pampers, rozmiar cztery lub pięć, są w promocji kup jeden, drugi gratis, to oszczędność prawie czterdzieści dziewięć złotych na paczce. A dla użytkowników aplikacji Lidl Bób pięćset gram lub Jeżyny sto dwadzieścia pięć gram również kup jeden, drugi gratis. Tylko w piątek użytkownicy aplikacji mogą zgarnąć brykiety węgla drzewnego Grill and Fun Flamenco w promocji kup jeden, drugi gratis. Co więcej, bez aplikacji biała czekolada Fincare z orzechami laskowymi jest w promocji kup jeden, drugi gratis, a czekolady mleczne Krusty Choc lub preklowe są w promocji dwa plus dwa gratis. Nawet woda Saguaro ma promocję dziewięć plus trzy gratis. I nie przegapcie nowej kolekcji walizek Wittchen już od stu trzydziestu dziewięciu złotych. Kupujcie z głową i oszczędzajcie w Lidlu w tym tygodniu.